Dzień dobry, witamy po południu, moi drodzy. Zobaczcie, jakie mam piękne miejsce na namiot. Tutaj chłopaki mi przyszli, pomogli rozbić namiot. Pierwsza noc na dzikusa na Sri Lance. No, ciężko było znaleźć miejsce, nie powiem, ale śpię, że tak powiem, na terenie takiego otwartego kościoła. No, pytałem się tutaj ludzi, czy mogę spać. Kilka osób wcześniej mi odmówiło, ale w końcu się udało. No chyba tak miało być, bo miejsce jest naprawdę fajne. Słuchajcie, ogólnie pozdrawiam. To jest już ponad 200, chyba 10 albo 11 dzień naszej wyprawy rowerowej dookoła świata. Ja tutaj zaraz wchodzę do tej wody. Będę się kąpał, bo powiem wam, że tu jest taki piekarnik i powiem wam naprawdę, w odróżnieniu do Indii załadował się naprawdę całkiem inny świat. Piękny świat.